Cześć, z tej strony Dawid Kozłowski, jestem trenerem personalnym, trenerem online i konsultantem żywieniowym, a dziś powiemy sobie o 5 elementach, które mają ogromny wpływ na proces sylwetkowy i albo mogą hamować Twoje postępy, powodować, że postępy sylwetkowe będą mniejsze, albo mogą ten progres znacząco przyspieszyć, przez co po prostu Twoje wyniki będą dużo lepsze i dużo szybciej będziesz je osiągać. Oczywiście skupimy się na fundamentach, które mają największy wpływ i tak naprawdę odpowiadają za 80-90% wyników, które osiągamy w ramach całego procesu. Te fundamenty to rzeczy, o które każdy powinien zadbać, a nie każdy tego pilnuje. Często o nich zapominamy, a to właśnie dzięki nim jesteśmy w stanie poukładać ten proces od podstaw i osiągać fajny progres. A jeżeli mowa o fundamentach, no to oczywiście mówimy o diecie, o treningu, o aktywności pozatreningowej, o regeneracji i o nawodnieniu. Jest to 5 elementów, które są najważniejsze w kontekście dbania o zdrowie i ciało i też o Twoją sylwetkę, dlatego jeżeli dbasz o nie w odpowiedni sposób, to prawdopodobnie osiągasz swoje efekty szybciej, aniżeli osoby, które olewają te rzeczy. Natomiast każdy z tych elementów zawiera takie mikroelementy, które mają jeszcze większy wpływ na cały proces sylwetkowy i to właśnie o nich dzisiaj chciałbym Ci powiedzieć. Dlatego jeżeli ten temat jest dla Ciebie interesujący, no to zachęcam Cię do obejrzenia całego odcinka. Zacznijmy sobie od diety. O ile każdy wie, że powinniśmy odżywiać się w zdrowy sposób, czyli korzystać z nisko przetworzonej żywności, jeść warzywa i owoce, jeść chude źródła białka, pełnoziarniste zboża, pić wodę, pić kawę, herbatę i zioła, unikać napojów słodzonych, wysoko przetworzonej żywności, słodyczy, fast foodów i tym podobnych, to i tak nie każdy się do tego stosuje, ale jest jeszcze ważniejsza rzecz od tego wszystkiego. Oczywiście jakość tego, jakie produkty spożywasz, bardzo mocno odbija się na wyglądzie Twojej sylwetki, na tym, jak się czujesz, ile masz energii, czy Twoje wyniki badań są prawidłowe, ale w kontekście sylwetkowym dużo ważniejsze jest dokładnie to, ile czego spożywasz. Mowa tutaj na przykład o kaloriach albo ilości spożywanego białka na dzień. Są to dwa czynniki, które są bardzo istotne w kontekście kształtowania sylwetki. I jeżeli pilnujesz tych rzeczy w odpowiedni sposób każdego dnia, to prawdopodobnie osiągasz dużo większe rezultaty niż osoby, które tego nie pilnują. I dlaczego to jest takie ważne? Ponieważ od tego, ile kilokalorii przyjmujesz każdego dnia, czy jest to mniejsza ilość kilokalorii niż wynosi Twoje zapotrzebowanie, czy taka sama, czy większa, zależy to, czy chudniesz, trzymasz wagę, czy na przykład budujesz masę mięśniową. Jest to pierwszy taki mikroelement, o którym wspominałem, o który warto zadbać, czyli jeść odpowiednią ilość energii. Jeżeli Twoje zapotrzebowanie wynosi 2000 kilokalorii, chcesz się odchudzać, no to musisz uciąć te 300 do 500 kilokalorii, aby skutecznie redukować tkankę tłuszczową. Dzięki temu, że będziesz pilnować ilość spożywanych kalorii, będziesz po prostu szybciej osiągać swoje efekty, bo będziesz mieć cały proces pod kontrolą czego nie robi większość osób. Drugim takim mikroelementem w kontekście diety jest odpowiednia podaż białka w skali dnia. Zaleca się, aby spożywać białko od 1,6 do 2,2 g na kilogram masy ciała. Dla prostej matematyki możemy przyjąć, że 2 gramy białka na kilogram masy ciała dla większości osób będzie odpowiednią ilością, co oznacza, że jeżeli ważysz powiedzmy 70 kg, to powinieneś albo powinnaś spożywać 140 gramów białka każdego dnia. Jest to drugi taki mikroelement zaraz po kaloriach, który warto pilnować, który może doprowadzić Cię szybciej do zamierzonego celu. A jeżeli już kontrolujesz ilość spożywanych kalorii i białka na dzień, to pamiętaj o tym, aby Twoje żywienie było dobrej jakości, po prostu nie wrzucaj w siebie syfu. Drugi element, o którym wspomniałem, to trening. I tak naprawdę, jeżeli chcesz schudnąć, nie musisz wykonywać ani jednego treningu. Wystarczy, że będziesz odpowiednio pilnować swojej diety, będziesz w deficycie energetycznym i będziesz w stanie zrzucić kilogramy. Ale jeżeli chcesz się odchudzić, bądź chcesz zbudować masę mięśniową, chcesz, żeby Twoja sylwetka wyglądała lepiej, była silniejsza, była jędrna, miała fajne proporcje, to trening siłowy jest tym, czego potrzebuje Twoje ciało. I tutaj tak naprawdę wystarczą Ci 2 bądź 3 jednostki treningowe w skali całego tygodnia, na których przetrenujesz całe ciało i to w zupełności wystarczy, aby osiągnąć fajny progres. Pamiętaj, że większość osób, które chce zmienić swoją sylwetkę, startuje z poziomu osoby początkującej, tak zwanego amatora, a więc nie potrzebujesz dużo, aby zrobić fajny progres małym nakładem pracy i czasu. Czyli mam tutaj na myśli aktywność, którą wykonujesz poza jednostkami siłowymi, które budują Twoją sylwetkę, ale też żeby wesprzeć swoje zdrowie, pracę układu krążeniowo-oddechowego, zbudować lepszą odporność i po prostu mieć więcej energii, to warto wprowadzić aktywność w postaci czy to spacerów, czy roweru, basenu, rolek, a nawet jakichś zajęć grupowych, które zmuszą Twoje serce i płuca do większej pracy, dzięki czemu zyskasz lepszą kondycję, będziesz się mniej męczyć, będziesz bardziej odporny i będziesz po prostu lepiej się czuć. Taka aktywność powinna mieć miejsce codziennie i nie mówię o tym, że codziennie musisz wyjść na rower, ale jeżeli cały dzień spędzasz za biurkiem w pracy, w domu też tylko i wyłącznie siedzisz, nie masz aktywności, no to fajnie byłoby, żeby wybrać się na jakiś spacer, nabić trochę kroków, czy wyjść na wspomniany rower, żeby zwiększyć swoją aktywność. Osoby, które są aktywne i trenują siłowo, w porównaniu do osób, które trenują siłowo, ale nie są aktywne poza treningami, osiągają dużo, dużo lepsze efekty. I to wynika z faktu, że po prostu więcej wkładają w ten cały proces, są bardziej aktywne, spalają więcej energii, co przekłada się również na treningi siłowe, a to finalnie na progres sylwetkowy. Czwarty element to regeneracja. Jak się domyślasz, no nie ma żadnego procesu treningowego, sylwetkowego bez odpowiedniej regeneracji. To, co zrobisz na treningu, jak zmęczysz swoje mięśnie, jak zmęczysz swoje ciało, potrzebuje też w pewnym momencie się odbudować, zregenerować, żeby po prostu wskoczyć level wyżej. Dlatego jeżeli nie dosypiasz, śpisz po 5-6 godzin, twój sen jest słabej jakości, jesteś przewlekle zmęczony, Nie dbasz o wcześniej wspomniane elementy takie jak dieta, jak trening, jak aktywność pozatreningowa, która też wpływa na taką aktywną regenerację, no to nie jesteś w stanie regenerować się z treningów, które wykonujesz, albo nie jesteś w stanie regenerować się z wysiłku, który masz na co dzień, na przykład w pracy, no i nie jesteś w stanie osiągać takich wyników, jakich oczekujesz. I podobnie jak w przypadku osób, które trenują siłowo i wykonują aktywność poza treningami, do osób, które trenują siłowo i nie wykonują aktywności poza treningami, tak samo tutaj, jeżeli są osoby, które trenują siłowo i dbają o regenerację i są osoby, które trenują siłowo, ale nie dbają o regenerację, to te osoby będą osiągały zupełnie inne wyniki. Osoby, które trenują siłowo i dbają o regenerację, śpią co najmniej te 7, 8, 9 godzin, ich sen jest dobrej jakości, po prostu wyciągają więcej z całego procesu, z treningów, które wykonują oraz z diety, którą pilnują. Piąty element, który jest zaliczany do fundamentów, to oczywiście nawodnienie, które jest bardzo istotne, ponieważ organizm składa się w większości z wody. No i powinniśmy najzwyczajniej w świecie o to zadbać, szczególnie jeżeli jest ciepło, szczególnie jeżeli jesteśmy osobami trenującymi, mamy większe wtedy zapotrzebowanie na wodę, więc musimy tego pilnować. Sporo osób ma problem z regularnym piciem wody, natomiast musisz wiedzieć, że do nawodnienia możemy zaliczyć również takie napoje jak kawę, herbatę, czy nawet owoce i warzywa, w których znajduje się pewna ilość wody i one też zaliczają się do dziennej podaży płynów. Niemniej idealnie by było, gdyby każdego dnia wypijać 2,5 do 3 litrów wody na dzień. To jest taka ilość, która dla większości będzie optymalna, a wiadomo, że jeszcze zawsze w ciągu dnia wpadnie właśnie wspomniana kawa, herbata lub inne napoje. Oczywiście należy wziąć pod uwagę, aby unikać napojów słodzonych, które mają dużo cukru, dostarczają kalorii, a nie wprowadzają nic dobrego do naszego organizmu. Tak naprawdę podnoszą szybko poziom cukru, mamy szybki skok energii, szybki przypływ tej energii, po czym następuje jej spadek i jesteśmy senni, źle się czujemy, więc warto tego unikać i zastąpić takie napoje właśnie wodą albo napojami zero, które mają podobny smak, tylko po prostu nie zawierają cukru. 5 elementów to fundamenty, o które powinien zadbać każdy, kto chce dbać o swoje zdrowie i ciało w odpowiedni sposób. Zdaję sobie sprawę, że większość osób o to po prostu nie dba i to wynika też, i mówię to też na podstawie doświadczeń, wielu konsultacji z osobami, które gdzieś chciały ze mną zacząć pracować. Po prostu my tego nie pilnujemy. Nawet osoby, które trenują, wykonują ćwiczenia w domu, w siłowni, próbują samodzielnie zmienić swoją sylwetkę, nie dbają o te elementy. I to może być bariera, która decyduje o tym, czy mamy efekty, czy nie mamy. Jeżeli trenujesz i nie dbasz o to wszystko, o czym wspomniałem, i nie masz efektów, no to już wiesz, dlaczego nie masz efektów. A jeżeli trenujesz i dbasz o te wszystkie elementy i nie masz efektów, to prawdopodobnie gdzieś popełniasz błędy i należy te błędy zdiagnozować i wyeliminować. A jeżeli trenujesz i ogarniasz wszystko dobrze, to po prostu nie ma możliwości, abyś nie widział albo nie widziała efektów. Po prostu jest to niemożliwe. To tyle na dzisiaj. Trzymaj się. Cześć.